Zadanie 16. Przyprostokątna AC trójkąta prostokątnego ABC ma długość 6, a przeciwprostokątna AB ma długość 3 pierwiastki kwadratowe z 5. Wtedy tangens kąta ostrego CAB, czyli to jest ten kąt tutaj, przy tym wierzchołku, jest równy. No i najpierw wypiszmy sobie dane, jakie mamy w treści tego zadania. Zapiszmy sobie, że przyprostokątna AC, która u nas jest oznaczona literką A, ma długość 6, natomiast przeciwprostokątna, czyli odcinek AB, który u nas jest oznaczony literką C, ma długość 3 pierwiastki kwadratowe z 5. Zapiszmy sobie również takie dodatkowe oznaczenie, że kąt CAB jest równy kątowi alfa. I zaznaczymy sobie ten kąt alfa na rysunku dodatkowo jeszcze. Wypiszmy szukane. My jesteśmy proszeni, żeby wyznaczyć miarę tangensa kąta alfa. I my wiemy, że tangens kąta alfa to jest stosunek dwóch boków do siebie. To jest stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta do drugiej przyprostokątnej. Czyli w gruncie rzeczy my tutaj dodatkowo musimy jeszcze wyznaczyć długość brakującej przyprostokątnej. I w tym celu skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa. To będzie pierwszy krok, który wykonamy w tym zadaniu, jeżeli chodzi o wykonanie rachunków. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. My chcemy wyznaczyć z tego równania b, czyli ja na razie zamienię to równanie stronami, czyli będziemy mieli tutaj a kwadrat dodać b kwadrat jest równe c kwadrat, czyli b do kwadratu jest równe c kwadrat odjąć a do potęgi drugiej. No i teraz na tym etapie podstawiam dane, które już mam do tego wzoru. Wiemy, że c jest równe 3 pierwiastki kwadratowe z 5. Czyli taką wartość tutaj podstawiam. Oczywiście muszę to zapisać w nawiasie, ponieważ do potęgi drugiej muszę podnieść zarówno trójkę, jak i piątkę. Odjąć a do kwadratu, czyli 6 do potęgi drugiej. I tutaj musimy na tym etapie pamiętać o prawach, jakie rządzą działaniami na potęgach i na pierwiastkach. Otóż po pierwsze musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy iloczyn dwóch liczb, który podnosimy do konkretnej potęgi, to znaczy, że my do tej potęgi podnosimy zarówno liczbę a razy, jak również podnosimy liczbę b do tej potęgi. To znaczy, że tu do potęgi podnosimy zarówno trójkę, jak i pierwiastek kwadratowy z 5. Zapiszmy sobie to na boku. Mamy 3 pierwiastki kwadratowe z 5 do potęgi drugiej. To się równa 3 do potęgi drugiej razy pierwiastek kwadratowy z 5 do potęgi drugiej. 3 do potęgi drugiej to jest 9, natomiast pierwiastek kwadratowy z 5 do potęgi drugiej jest równy dokładnie 5.
I to, że my tutaj uzyskaliśmy piątkę, możemy wytłumaczyć przynajmniej na dwa sposoby. Otóż po pierwsze, jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z jakiejś liczby, jeżeli ten pierwiastek jest podstawą potęgi, której wykładnik jest taki sam jak stopień pierwiastka, to my uzyskujemy tutaj liczbę, która stoi pod pierwiastkiem. Dlatego tutaj mamy piątkę, bo tutaj jest pierwiastek kwadratowy, czyli stopnia drugiego i podnosimy do potęgi drugiej, czyli stopień pierwiastka jest taki sam jak wykładnik potęgi, dlatego spokojnie możemy tutaj zastosować ten wzór. Natomiast możemy to również wytłumaczyć troszkę w inny sposób. Otóż, jeżeli my mamy mnożenie, czyli iloczyn pierwiastków tego samego stopnia, to my w rezultacie uzyskujemy jeden pierwiastek tego samego stopnia, ale z iloczynu tych dwóch liczb. I jednocześnie musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy jakąś liczbę, którą podnosimy do potęgi drugiej, to w rezultacie jest to ta liczba razy ta liczba. Czyli jeżeli mamy pierwiastek kwadratowy z 5 do potęgi drugiej, no to w pierwszej kolejności musimy zauważyć, że do zastosowania jest ten wzór. Czyli po znaku równości możemy tutaj zapisać pierwiastek kwadratowy z 5 razy pierwiastek kwadratowy z 5. I teraz na tym etapie możemy wykorzystać ten wzór, który tutaj wypisałam. Czyli uzyskujemy tutaj pierwiastek kwadratowy z iloczynu dwóch liczb, 5 razy 5, czyli w rezultacie pierwiastek kwadratowy z 25, a pierwiastek kwadratowy z 25 jest równy 5. To tyle wyjaśnień, jeżeli chodzi o kwestię tego, dlaczego w tym miejscu tutaj mieliśmy piątkę. Czyli w gruncie rzeczy, jeżeli mamy 3 pierwiastki kwadratowe z 5 do potęgi drugiej, to w rezultacie my uzyskujemy 9 razy 5, czyli 45. Dlatego możemy tu zapisać b kwadrat jest równe 45 minus 36, dlatego że 6 do potęgi drugiej jest równe 36. Na tej podstawie wiemy, że b kwadrat jest równe 9, dlatego że 45 odjąć 36 jest równe 9. I teraz to równanie, które tutaj uzyskaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczbę muszę podnieść do potęgi drugiej, żeby otrzymać 9. I mamy dwie takie liczby. Pierwszą z nich jest liczba minus 3, a drugą jest liczba 3. Przy czym liczbę minus 3 w przypadku geometrii musimy wykluczyć, dlatego że bok figury nie może być liczbą mniejszą od zera. Dlatego bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie liczbę b równą 3. Na tym etapie mamy już wszystkie potrzebne dane, żeby wyznaczyć tangens kąta alfa, więc w drugim kroku zapiszmy, że wyznaczamy właśnie tangens kąta alfa. I w tym etapie, czy na tym etapie, musimy tutaj skorzystać z tego wzoru, czyli b na a. B jest równe 3, więc liczbę 3 ja zapisuję w liczniku, natomiast a jest równe 6 i tę liczbę zapisuję w mianowniku. Uzyskaliśmy tutaj ułamek, który jest równy 3 szóste, więc Możemy teraz podzielić licznik i mianownik przez 3, dzięki czemu otrzymujemy tutaj liczbę 1 druga. To znaczy, że tangens kąta alfa, czyli tak naprawdę tangens kąta CAB, jest równy 1 druga, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź C.